Szczęść Boże, cześć. Wtorek drugiego tygodnia okresu zwykłego. Witam Cię w kolejnym odcinku Słowa o Słowie. Tego spotkania, które nas prowadzi przez Słowo, albo właśnie w tym Słowie właściwie, do spotkania z Bogiem żywym. I dzisiaj dwa obrazy, które tak naprawdę zbierają się w jedną myśl, którą gdzieś, szczególnie do mnie gdzieś dociera, że Bóg patrzy na nasze serce, że Bóg dostrzega to, co jest w naszych sercach, nie to, co na zewnątrz. Najpierw historia powołania, namaszczenia Dawida na króla. Wcześniej siedmiu wspaniałych synów przedstawionych, synów Jessego, zdolnych, inteligentnych, silnych, walecznych, ale ich Pan Bóg nie wybiera na króla. I, i gdzieś tam dopiero, kiedy Samuel pyta się Jessego, masz jeszcze jakiegoś syna? To sobie wtedy Jesse przypomniał. Zapomniał nawet o ósmym synu Dawidzie. Mówi, przecież on pasie tylko owce i kozy, on jest pasterzem, do niczego innego się może nie nadaje. Nic, nie widzimy w nim żadnych innych zdolności, żadnych jakichś po prostu atutów, tylko do tego, żeby mógł tam być na pastwiskach. Jest rudy, pociągającego wyglądu, więc jakiegoś takiego dziewczęcego. Właśnie, więc może na zewnątrz nie jest waleczny, choć jak popatrzymy na jego historię, to dużo w Dawidzie jest waleczności. Oczywiście też dużo strachu, ale to on przechodzi swoją, swoją wielką drogę, drogę taką wiary, przemiany swojego życia. Ale w tym momencie, popatrzcie, jest, jest, jest odrzucony, choć jego imię Dawid to nic innego jak wybrany, umiłowany, bo to imię nadaje Pan Bóg. On jest wybrany, upatrzony sobie przez Pana Boga. Jak to jest pięknie, dzisiaj czytamy, że ten Dawid zostaje namaszczony pośród wszystkich braci, w centrum, ten, który gdzieś był na boku, poza marginesem, Pan Bóg stawia go w centrum. W centrum dla niego jest on najważniejszy. I w tym Dawidzie oczywiście, oczywiście widzimy Jezusa, ale przez Dawida w Słowie chcemy też dzisiaj zobaczyć każdego z nas, siebie zobaczyć, że i Pan Bóg mówi o tobie, wybrałem sobie, upatrzyłem sobie ciebie. Nie wiem, co jest w twoim sercu, jak wyglądał wczorajszy dzień, jak wygląda dzisiejszy twój dzień. Może czujesz się przegrany, może coś ci nie wyszło. Pan, Pan Bóg mówi, patrzę na twoje serce. Widzę twoje serce, upatrzyłem sobie ciebie, jesteś wybrany, umiłowany, jesteś kimś dla mnie ważny. Bóg patrzy na serce. Dzisiaj faryzeusze uczeni w piśmie oburzają się uczniami Jezusa, że w szabat zrywają kłosy. Jezus mówi, to nie, to nie człowiek jest dla szabatu, to nie człowiek jest dla prawa, że w wszelkich, wszelkich przykazaniach, nakazach, zakazach nie litera jest najważniejsza, ale serce, ale właśnie człowiek, bo szabat jest dla człowieka, prawo jest dla człowieka. I największym prawem, wyrazem wszelkiego prawa, wszelkich nakazów, przykazań jest serce, jest człowiek, jest, i mam po to przestrzegać prawo, żeby jeszcze bardziej ukochać człowieka, w tym wszystkim też ukochać, no wiadomo, przede wszystkim najsajpierw oczywiście Pana Boga.
To o tym nam mówi Sobór Watykański drugi. Chodzi tutaj o człowieka, o zbawienie człowieka, o uświęcenie człowieka. Nie chodzi o literę, nie? Popatrzcie, bo ja na zewnątrz mogę być bardzo, bardzo doskonały, poukładany, rozmodlony. Mogę godzinami się modlić, mogę godzinami być na adoracji, mogę, mogę być właśnie perfekcyjny w przestrzeganiu wszystkiego, ale Pan Bóg patrzy na twoje serce, nie? Czy ta modlitwa, czy to przebywanie z Panem Bogiem przemienia twoje, zmienia moje serce, czy to przebywanie ze Słowem zmienia moje serce, uwrażliwia moje serce na drugiego człowieka. Bo ja mogę, mogę, mogę być właśnie na zewnątrz idealny, a w środku mogę gardzić, w sercu mogę, mogę szemrać przeciwko drugiemu człowiekowi, mogę czuć odrazę przeciwko drugiemu człowiekowi. Bóg patrzy na serce, Bóg ma wgląd w nasze serce i, i postrzega nas przez, przez to, co się dzieje, co się dokonuje w naszych sercach, bo to jest to sanktuarium, o którym nam powie Jan Paweł drugi, najintymniejsze miejsce, w którym Pan Bóg chce się ze mną spotykać. I to jest takie miejsce, w którym nawet czasem tylko ja wiem, co tam się dzieje, a czasem jest tak, że nawet ja nie wiem, co tam się dzieje, ale Pan Bóg wie. Pan Bóg na to wszystko patrzy i, i właśnie, mogę być różnie na zewnątrz oceniany, przekreślany, yy, ale właśnie, czy nawet dostrzegany, mogę być właśnie wychwalany, ale sam doskonale wiem, co jest w moim sercu, jakie intencje mi towarzyszą, kiedy cokolwiek w życiu robię. Na to, żeby nasze serca były ciągle kształtowane przez Pana Boga, przyjmijmy Jego błogosławieństwo, bo, bo tego błogosławieństwa potrzebujemy, tego dobrego słowa na to, żebyśmy byli wierni Panu Bogu, wierni drugiemu człowiekowi, żebyśmy dostrzegali też wołania, potrzeby tych, którzy są wokół nas. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, dobrego dnia i do zobaczenia jutro.